Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś w Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy rozmowę Pana Jezusa ze świętym Piotrem, który to właśnie pyta Jezusa, co otrzymamy za to, że poszliśmy za Tobą, że zostawiliśmy wszystko i wszystkich. Jezus odpowiada stokrotnie więcej, a nawet to, że otrzymacie życie wieczne w Królestwie Niebieskim. I kochani, to stokrotnie więcej może być dla nas dzisiaj takim pytaniem, ale stokrotnie więcej czego? Oczywiście Piotr myślał, że będą bogaci, że będą sławni, że będą mieć władzę, a Jezusowi chodziło o to, że stokrotnie więcej to znaczy to, że jeśli pójdziemy za Chrystusem, to musimy radykalnie zmienić swoje życie. Że to życie musi się zmienić w takim sposób, że będziemy sobie wzajemnie pomagać, że będziemy sobie nieść wzajemnie pomoc. Oczywiście będzie to wiązało się często z wyrzeczeniem, zostawieniem, wyzbyciem się tego, co nas może od Chrystusa odciągać, co nas może odciągać od drugiego człowieka. Niewątpliwie bogactwo ziemskie, materialne, bogactwo takie, które posiadamy. Oczywiście nie musi tak być, ale może się tak wydarzyć. Dlatego właśnie Jezus mówi, że stokrotnie więcej otrzymacie, czyli zmienicie swoje życie, będziecie innymi ludźmi, będziecie sobie wzajemnie pomagać, będziecie nieść sobie pomoc, będziecie dla drugich dobrzy, a za to również otrzymacie nagrodę. Nagrodę w postaci życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Zatem, kochani, idąc za Jezusem, musimy się wyrzec wielu, wielu spraw, wielu rzeczy, które nas od Niego mogą odciągać. Ale również pamiętajmy, że otrzymamy za to nagrodę. Nagrodą będzie życie wieczne, ale również otrzymamy nagrodę w postaci tutaj, na ziemi, dobroci od drugiego człowieka. Jeśli będziemy dobrymi dla innych, to i inni będą dobrzy dla nas. A tego właśnie uczy nas dzisiaj Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.